Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Testowe to w ogóle mój save, żeby sprawdzić, jak się gra na hardkorze. Jakbyście się zastanawiali, czemu V4, to dlatego, że tak dobrze mi poszło. Ale wracamy do naszego świata. Jaki plan na dziś? Zrobić łóżko. Czas filmów będzie tak koło długości jednego minecraftowego dnia. Więc nawet jeśli zrobię łóżko i będę skracał ten dzień z 10 do 0 minut, to wtedy po prostu będę robił dni, bo to będzie długościowo mniej więcej tyle samo. Ale trzeba teraz delikatnie zmniejszyć ustawienia. Czy coś jeszcze? Jak będzie teraz wyglądał Minecraft? Dalej się nagrywa, dalej się nagrywa. Nie no, V-Sync to dał sobie radę jednak, chyba lepiej. Minecraft V-Synciem. Liczę, że się to jakoś nie odbije wybitnie na nagraniu. 1181, 533. Oba na minusie. Oba na minusie. I są owce. Dlaczego je zabijam, a nie zabieram do hodowli? Otóż bardzo prosty powód. Nie mamy jeszcze warunków, żeby rozpocząć hodowlę.
Plan na dzisiejszy odcinek. Mamy już łóżko, więc nie będzie takich problemów z potworami. Druga część planu, dokończyć chatkę. Dobra. Ustawiliśmy punkt do respawnu, więc w razie czego możemy się tu zrespić. Dokładnie. Tak to na pewno działa na hardkorze. Ale strasznie czuję po rozgrywce, że nagrywanie trochę obciąża ten komputer. Z Endermanem nie mam zamiaru się klepać na tym etapie rozgrywki. To jest tak. Pamiętajcie, że od łóżka się lekko odbija nasza postać. Więc jak mamy łóżko, to najlepiej na nie skakać przy takiej budowie, jak ja robię. Ale póki co idziemy po więcej drewna. Wykarczujemy cały las. Jeszcze w video settings trochę obniżę. Chociaż... Dobra, tak będzie trzeba to zrobić. A nie było odcinka w sobotę, bo miałem gości. No i teraz to jest w miarę płynnie chociaż.
Teraz mam nauczkę, nagram na zapas, wyjątkowo. Odcinki będą się dalej pokazywać, będę się starał o to. Jeśli nawet z takim opóźnieniem jak było teraz, to i tak dalej będą. 4. Widzę, że ktoś do mnie na Discordzie coś napisał. Dobra. No i jutro zaczynam badania lekarskie. Do pracy. Będę krupierem w kasynie. Dobra. Teraz tak. Niedługo będzie trzeba zejść pod ziemię żelazo nakopać. Nie wiem jak wy, ale ja w ogóle zawsze miałem manię oszczędzania pierwszego żelaznego kilofa, ale tylko pierwszego, którym diamenty chciałem wykopać. Żeby mi nie zabrakło, gdy będą diamenty jakieś. Potem się okazywało, że diamentów nie znajdowałem, kilof zniszczyłem. Się tylko wkurzałem bardziej. 2. Dobra. Chciałbym pozdrowić wszystkich w ogóle, którzy kojarzą skądś to, jak wygląda ten domek. Piwnica Kairosa. Pozdrawiam wszystkich. Jak mieliśmy serwer piwnicowy, To wtedy właśnie ja budowałem sobie taki domek. No i poleci pół serduszka. Dokładnie. Mamy problem, nie mam węgla. A domek trzeba oświetlić. Zapomniałem o tym. Ale są na szczęście proste sposoby na to. Starczy, czy weźmie jeszcze toporek? No. Raz, dwa, trzy, cztery. Póki co tak będzie. Ale wiem, że nie będę mógł się tu dostać, kiedy zrobię kolejny poziom schodków. Jeśli tego nie zmodyfikuję w żaden sposób. Póki co. Ale na razie nie zrobię drugiego poziomu schodków, bo mi ich nie starczy po prostu. Tak, zakręciłem się trochę. Można podłogę w sumie skończyć. Albo chociaż dobudować trochę. Dlaczego tutaj wykopałem dziurę? Dlatego, że tam będzie nasza kopalnia potem. Mówię wam, kiedyś tam wpadnę i to będzie koniec tej serii.
Wiem, że zaraz noc. Widzę, że się robi ciemno, ale to jest węgiel. Węgla potrzebujemy teraz pilnie. I to dużo. Najlepiej by było. Zwłaszcza, że gramy na hardkorze, czyli będziemy musieli oświetlać wszystko jak najmocniej. A to złoże wydaje się coraz większe z każdym wykopanym blokiem. Idealnie dla nas. Tak, wiem, że nie zwróciłem uwagi na to, gdzie jest spadek. I to było bardzo głupie, ale udało się. Nowa siekiera. Póki co wszystko do schowania. O, zombiak i pająk. Z pająkiem nawet się nie próbuję, ale zombiak to już inna sprawa. Dobra. Zero obrażeń na szczęście. Tak myślę sobie, żeby spróbować farmę zrobić niedługo. Pszenicy. A co by jedzenie mieć? Wiem, że mógłbym zrobić ognisko i to byłby bardzo ekonomiczny wybór nawet, żeby sobie smażyć takie mięso. Ale inne priorytety póki co mam. Ognisko na pewno powstanie. Widzę nowy węgiel. Nie ma tu spadków. Usłyszałem pająka, na razie sobie odpuśćmy. Dobra. Ja bym dał radę z pająkiem, ale gramy na hardkorze. Nie chcę ryzykować. Chyba będę w miecz inwestował jednak, a nie siekierę. Na survivalu ok. Z siekierą mogę zawojować świat, ale tutaj... Za wolno po prostu atakuję, żebym miał jakieś szanse.
I z tym możemy już wrócić. Wiem, że sprintuję to też jest odradzane mocno na hardkorze, dopóki nie ma się stabilnego źródła jedzenia. Ale mamy już na zapas. Skórę zachowamy. Będzie nam potrzebna do... Jak to się nazywało? Książek w przyszłości. Ale chyba wiem, jak rozwiążę w ogóle problem z wchodzeniem tu na dach. Przez ten. Jak to się nazywało? Klapę. Zrobię klapę tutaj. Dzięki niej będziemy mogli normalnie wchodzić i schodzić. Od kiedy można ten położyć się, to tak działa. Ale mamy domek wreszcie. Schody się zawsze też przydadzą kiedyś. Nie, tą pochodnię nie. Tam by fajnie było postawić. Ale potrzebujemy jeszcze trochę drzewa z akacji, żeby dokończyć chatkę. Ile mamy czasu nagrywania? 18 minut. Odcinek powoli pewnie się teraz zbliża do końca. Zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania. Nasza chatka jakoś już wygląda. Mogłaby lepiej, ale jeśli mamy ją upiększać, to raczej jak będziemy mieć pancerz. Choć spodziewam się, że upiększanie chatki będzie... Dobra. Tak.
Niech drabina zadziała tylko. Żebym nie zrobił czegoś głupiego. Dobra. Jest. Mamy strych. Jakie będzie jego zastosowanie? Otóż najprawdopodobniej żadne. Dlaczego go zrobiłem? Żeby ładnie wyglądał. Jaki był sens spędzać nad tym parę minut odcinka? Absolutnie żaden. Czy jestem z siebie zadowolony? Tak. Teraz tak. Mieczyk. Dlaczego kopię z drabiny? Dzięki temu nie ma szans, że spadnę gdzieś, na przykład jakby tam miał być ten kanion. Co prawda wolniej przez to kopię. Można by było tutaj na przykład postawić pochodnie, co by w ciemności nie chodzić. Dwa. Jeszcze dwa w dół.
Tu będzie nasza właściwa chatka. Pod ziemią. Dlaczego? Żeby na górze mieć ładnie wyglądającą, a na dole taką, która jest funkcjonalna. Tak samo miałem swoją drogą na serwerze, o którym wcześniej wspominałem. Z tym, że tam miałem marzenie o tym, żeby zrobić sobie piwniczkę na wina. To taką ogromną. O, mam pomysł. Tu zrobimy szklaną ścianę, przez którą będziemy mieć bardzo ładny widok na kanion. O, żelazo obok. Idealne. Idealne miejsce po prostu. Widziałem tego zombiego z łopatą. Wydaje się groźny. Dzierżąc to narzędzie zbrodni. To jest tak. Jak do tego żelaza się dostać? Tędy. W ogóle ja na początku, jak się pojawiły te nowe surowce typu dioryt i tak dalej, mam na myśli te dziwne kamienie, to byłem strasznie przeciwny, nie lubiłem ich. Teraz już mi się podobają, ale wtedy ich nie lubiłem. Są zawsze ciekawym urozmaiceniem teraz, tak moim zdaniem. To będzie do poprawy. Ale to tyle na dzisiaj. Będzie chyba. Jeszcze się prześpimy, żeby dzień był. Ile mamy nagrania? No to będzie na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, dajcie rady, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. To był Minecraft dla debili. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.